Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmaka i ruszamy dalej. Co my tu mamy za misję? Muszę udać się w nocy do pięciu kapliczek, ble ble ble. Yy, żeby zaufać, yy, muszę przekonać. Aha, tajemnica Berengara. Walka na pięści, to nie. A no ty kurde, trochę tych zleceń jest, nie powiem. Yy, a pogadajmy ze wszystkimi tymi. Jeszcze. Kapliczki w nocy mogę tylko rozpalać, to też będzie ciekawe, ciekawe zadanie. Ale na razie przejdziemy się może... Właśnie tu się przejdziemy. Utopce też raczej w nocy wyłażą, tak podejrzewam. Yy, więc, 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 moi drodzy. O. Dobrze wiedzieć, że, że mogę takie coś robić, no. Nie wiedziałem. Serio mówię.
Nie bawię się tak.
Po co za mną łazisz, dzieciaku? Tu szukam chat, gdzie można wejść i coś ograbić w tej chwili. A może po drodze znajdę tych Mikulów i innych. Zapisywanie. O kurde, zabijaki jakieś, ulala. Panowie, nie przejmujcie się, ja tylko pozabieram tutaj co macie. O, już nie mam miejsca w ekwipunku. To kurde, księga jaskółki, to chyba się uczyłem, nie? Wszystkiego się uczyłem. O, powywalać to wszystko. Wciorty. O miejscach w ekwipunku później nie mam przez... No te książki to bym zostawił, bym to sprzedał. Bo to jest w miarę warte. Yy, wszystko chyba w tej chwili. A jagody to lepiej wziąć. O.
Spać mi się chce.
Yy, to niedobrze, że ci spać chce. Stara skrzynia, co tu macie? Osełkę to sobie mogę wziąć. Cyk. Siup, siup, siup. O, proszę bardzo. Zrobiłem takie cuda. I teraz tak. Yy, dobra, idź, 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 mordeńko, idź, mordeńko. Mm. Oho, tu jakieś dymy, bo widzę jakiś zielony się pali. Aj!
Chędożone krasnoludy.
No to będzie chyba jadka zaraz. Zoltan, poczekaj chwilę, nie? O, nie da rady. Jednak trzeba...
Pomóc albo nie pomóc. Oto jest pytanie.
A chodźcie. Idziemy. Dobra, chodź, że tu.
Zrobię cię z życi wozownię!
Dobra, chodźże tu. Łajzo. Ładnie. Szybko i bez problemu.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało?
Hmm.
Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. Pięć lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na życie wielebnego. Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt, druhu.
Co u ciebie słychać?
No powiedz.
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam nadzieję rozkręcić w Wyzimie mały interesik. Handel dobrami z Mahakamu, nic więcej. Poza tym Breckenrixowie naciskali, rozumiesz?
Breckenrixowie? Kto to?
Eudora Breckenrix moją małżonką niebawem zostanie. Długo już rozmawiamy. Problem w tym, że mój przyszły teść kładzie duży nacisk na dobra materialne. Kopalnia Wspólna Sprawa, w której po wojnie pracowałem, okazała się totalną klapą. Takie kurwa czasy.
Hmm. Dobra.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
Cyk, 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 cyk. A, jakieś duperelki pozbieram z nich oczywiście. Ale tutaj jest dobra, normalnie. Wareny, nie wareny. Cześć, łopryszek.
Jeśli masz siostrę, przyprowadź ją do nas.
Sorry, że tak wszystko zbieram. Za chwilę będę miał pewnie pusty ekwipunek. I wtedy dopiero się zaczną jaja. Dobra, aha, tutaj chyba ktoś jest. To Harena, okej. To Harena mamy tutaj, dobrze wiedzieć. Cześć Haren, ale ja najpierw muszę cię okraść. To tutaj masz sok malinowy, no to nie za bardzo. W szafie coś konkretnego masz? Przeciw nie ludziom. Wyrzuć i zabierz to, o, bo sobie poczytamy w tym czasie. Cyk, będę miał w glosariuszu jakieś kurde. <coughs> No dobra, co tam masz, Haren, ciekawego do powiedzenia?
Powitać, po, po, powitać zacnego pana.
No.
Kim jesteś?
Haren Brogg, ha, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie wie, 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 Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przy, przysyła cię wie, wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie, nie, nie wierzę.
No.
Symbol wie, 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 wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Yy.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki u, umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ć, ć, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie, nie, nie pożałuję.
Yy. O.
Pomogę ci. Ale za informację o salamandrze oraz sto orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szu, szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi lu ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą.
Hmm.
A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Eee.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Gdzie? Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Znalazłem takie kości. Wyglądają na krasnoludzkie.
Stój, stój, nie tutaj. Chcesz, żebyśmy obaj mieli kłopoty?
Nie udawaj świętoszka. Masz tyle kontrabandy, a boisz się pudełka z grą?
I instynkt samozachowawczy. W, w, wolę się nie wychylać. Wielebny ma bzika na punkcie tej gry.
Czyli wiesz, co to jest.
Tego nie, nie powiedziałem. Każdy widzi, że to nieludzka robota i hazardem pachnie. Najlepiej popytaj krasnali. Coś na pewno powiedzą.
Dzięki przynajmniej za to.
Mhm. No dobra, panie. Nie idź pan spać, bo ja tu pana potrzebuję.
Symbol wie...
I panie, czym handlujesz?
Czym handlujesz?
W, w wszystkim po prawdzie, a, a, ale ciężkie teraz czasy, więc wy, wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Klient nasz pan.
Dawaj, bo ja muszę posprzedawać wszystkie duperelki. Sprzedać chcę. Sprzedaj. Krzesiw nie potrzebuję tyle. E, co tu jest? Czarny proszek jakiś, B B B. Petard to ja też nie używam. Do oleju, bla bla bla. No reszty nawet nie chcesz ode mnie wziąć, więc no. Mm. Dobra. Panie, nie idź pan spać, bo ja się muszę położyć tu u ciebie.
Symbol wie...
I muszę się przespać, że się tak wyrażę. Nie mam żadnych talentów, nie mam. No i bardzo dobrze. Muszę kogoś, to powiem więcej. Dobra, to co? Do północy, nie? <coughs> I poogarniamy te wszystkie łutopce. Łutopce wszystkie poogarniamy. O, jest utopiec. Mhm. O jest, zejdź z tego. A, chyba lepiej tak zrobić, wiecie? To, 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 cia. Cia, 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 cia. Ta, ole poszło ładnie. Tu, tu, tu.
Ładnie poszło, nie powiem. Pozbieram z nich to, co powinienem i tyle. Idzie kolejny, no to jedziemy. Panie utopcu, kolejny. Ładnie. Oho.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Hmm.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią dwudziestoosobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
No ciekawe. Bierzcie, pracuję do Harena, będziecie musieli poszukać. Wiecie co? Dam im to. Ja mi kazał tak naprawdę robić, yy, no. Yy, kazał mi zabić utopcę, więc ja swoje zrobiłem.
Bierzcie towary.
Zapłacimy. Nie jesteśmy przestępcami. Mamy trochę złota, skór i ziół.
Wezmę złoto. Reszta mnie nie interesuje.
Oto pieniądze. Weźmiemy tylko najpotrzebniejsze towary. Po resztę wrócimy później.
Utopce nie będą więcej przeszkadzać.
Wafail, Vadgern.
Bywaj.
Prawda jest taka, że ja nie musiałem się tutaj nimi zajmować. Ja mam swojego questa, którego robię. O, na utopce. No i te kapliczki bym ogarnął. Ajajajaj, nie mogę tego zabrać. I nie zabiorę, bo odleciał za daleko. Dobra. Mm.
Nie, no nie zabiorę tego, nie ma opcji, dobra. Tu jeszcze jakieś szczątki leżą. Aż tak daleko odleciał? No trudno się mówi. Dobra, to idę oddać mu tego questa. Niech się bawi. Ciekawe, co powie.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wie, wie, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, za, za, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój to, to towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, wie, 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 Wiedźminie. A, a przy okazji, co się stało z elfami?
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
O, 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 szaleli całe ko komando? Pod murami Wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich do, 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 doniósł...
Co masz na myśli?
Wy, wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Hmm.
O, oto, oto pieniądze. A jeśli chodzi o sa salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają ha ha haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im cze czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Za, zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich za, załatwił.
Żegnam.
No okej, to zrobione. O, nowy poziom, fajnie. <coughs> Ale może bym w nocy zrobił tą misję z tymi... No wypadałoby. Bym miał z głowy to już chociaż. Dobra, i pokażcie mi tylko zadanie ładnie. <coughs> Yy, kapliczki. No to to bym zrobił właśnie. Oho, bestie. Dlaczego te barkesty muszą mnie nawiedzać normalnie?
A to mam przesrane z tymi barkestami normalnie. Cyk. No nie chciałem ogniska. Jezu. Bo chcę jeszcze zrobić to, co tam mam. O, utopce znowu. Dobra. Jeszcze utopców pełno mamy. Pizza. Dobra, koniec tego. <coughs> Wszędzie ino utopce. Ale składniki alchemiczne jak najbardziej się przydadzą, więc nie ma co narzekać tak naprawdę. No dobra. Tu gdzieś była jedna kapliczka, więc... Oho. Wiedziałem, że to się tak skończy. Dobra. Jeden to tam pół biedy. Cyk. Cyk. Kaplica. No i dobra. Wow. Ale na razie nie, nie ma tragedii z nimi do walki, więc robimy tak. Polska milicja niech se radzi jakoś. O. Teraz będą tak atakować cały czas, widzę. No kurde, ale chłopów to wy zostawcie, bo oni sobie nie poradzą. Nie ma opcji nawet. Co ich tyle tu się narobiło nagle? Oczywiście, że chłopy sobie nie poradziły. Cyk. Wareny. Aha, już na barkesty zrobiłem. Jakieś questa do jakiś Abigail. Mhm.
Dobra, tu jakieś szczątki jeszcze leżą, ale nie mogę podnieść. O, teraz. Te same głowy Barghestu tak naprawdę. Gdzie są te kapliczki zaś? O, mamy kolejną. Niech będzie. Dobra, jeszcze jeden. No powiem, troszkę życia zabierają, nie? Ale prawdziwej tragedii to nie ma, no. Co wy się tak kurde respicie w jednym miejscu? Niby ten ogień miał odstraszać, i tu nie widzę, żeby to działało. Dobra, idziemy dalej. Szukamy dalej. Tych kapliczek całych przewielebnych. O, tu jest kaplica. Dobra, jeszcze dwie zostały tylko. Dobra. Tyk. Aha, zaatakowały tego. Fajnie. Po co w nocy łazita? Nie trzeba było łazić po nocach. Tyk. O, jeszcze jeden. Się musiał odezwać, bo czemu by nie? Dawać szczątki tylko. To mnie interesuje. Bo to są, to są składniki alchemiczne, a składniki alchemiczne zawsze na propsie. O, dobra. No to idziemy dalej. Kolejna kapliczka, widzę, tu już jest. O, tu jest, o, tu mamy jakiegoś gula jeszcze, patrzcie, po drodze. Dobra. No warto jednak było ten styl, kurde, ogarniać sobie. Ile jeszcze? Jeszcze jedna kapliczka została. I tyle. Tyk. Dobra. I gitara. Coś stłamsić bym musiał. Oj, no mi to trochę życia podnieść, dobra. O, gul! A co ty tu, panie, robisz?
Panie Gulu, co pan tu robił w ogóle? Dobra, idziemy jeszcze tu. Gdzieś tu jeszcze jeden powinna być kapliczka. Chory człowiek.
A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta
O Jezu. Dobra. Dobra, ładnie. Cyku myku. Tu chyba ta wiedźma urzęduje tak naprawdę. Więc... O, jeszcze jeden, proszę bardzo. <coughs> Ile was tu jeszcze? No, no nie narzekam, bo to zawsze jakiś exp, nie? Kolejny Barkes. O Jezu, się nie dadzą spokoju, naprawdę nie chcą dać spokoju. Ja tylko kapliczkę chcę jeszcze jedną odwiedzić. Gdzie ona w ogóle, ta kapliczka jest? No już niedaleko. Muszę zdążyć przed nocą. Tu, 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 tu jest, tu jest, dobra, mamy to. Zapalimy i mamy dla wielebnego zdanie wykonane. Cyku myku. Pięknie, dobra. Gdzie one są? Znikły. O, jest jakiś jeden. Ładnie. No dobra. To wykonany kolejny quest. No ale ja w tym momencie muszę się z wami żegnać. Wiecie, ile ten odcinek już trwa? Ja sam nie wierzę. Za chwilę godzina chyba będzie. A questy wykonałem, więc no w następnym odcinku chyba je poddajemy tak naprawdę. No dobra, to ja w tym momencie tutaj sobie zakończę, bo sobie później pogadam z tą Abigail całą <coughs> w następnym odcinku. Więc kończę w tym momencie. Dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!